Witajcie moi kochani, tutaj Zeberka, a to jest seria pięć minut w i jak widzicie jesteśmy w Miramagia. To jest nowa seria, która będzie pokazywać gry przeglądarkowe. Jak widzicie, jesteśmy tu już po wybraniu postaci. Zobaczymy, jak będzie. Czyli tak, pierwszy krok. Przybyłeś do swojej wioski, znajdziesz tu swój dom i pole, gdzie możesz hodować wiele niezwykłych roślin. Być może wprowadziło się już również kilku sąsiadów. Tak wiele jest tu do odkrycia. Mamy Dżina przewodnika. Dżin wyjaśni Ci podstawy funkcjonowania w świecie Miramagia przy pomocy prostych zadań. Po zakończeniu każdego z nich otrzymasz wartościowe nagrody. No i mamy drogowskaz. Drogowskaz jest do dyspozycji w każdym miejscu Miramagia i zawiera użyteczne informacje na temat lokalizacji, w której się znajdujesz. No to zaczynamy grać. Otóż mamy pierwsze zadanie. Kliknij na swój dom. Witaj w Miramagia. Moim zadaniem jest pomóc Ci w pierwszych krokach w grze. Pierwsze co zrobimy, to zobaczymy, gdzie mieszkasz. Swój dom możesz rozpoznać po krążących wokół niego stworzeniach. Gdy go odnajdziesz, kliknij na nim, a otworzy się okno z Twoim profilem. No to klikamy. Mhm. Czyli tak. Ranga magiczna, nazwa profilu. Ranga magiczna, czyli początek magii, początkujący magik. Później mamy nazwę profilu, no niestety Zeberka była zajęta, więc zrobiłam PZeberka, P jako patatajka. Poziom postaci, czyli pierwszy, nazwa wioski Górny Czarny Kląb. Dolina, Dolina Koziorożca. Hmm. Koziorożec. Mój znak zodiaku. Ciekawe. Płeć gracza nie wybrano. Jak to nie wybrano, jak wybrano? Oczywiście kobieta, miasto rodzinne ukryte, kraj ukryty i urodziny ukryte. Osiągnięć jeszcze żadnych nie mamy. Dane prywatne, kobieta i szaman. Hmm, tu możesz wpisać tekst widoczny dla wszystkich. Hmm, co byśmy mogli tu wpisać? Może witam. Nazywam się Zeberka. Mam nadzieję, że będzie się nam miło grać.
Ok. Informacje o profilu. Wo, wo, wo. Dobra. Mamy sobie wakacje, no i oczywiście ustawienia. Okej. To by było chyba na tyle. Stąd. Teraz tak, zadania wykonane. Wspaniale. W profilu możesz edytować informacje o sobie, jak również umieścić niedługi opis, który zobaczą gracze przeglądający twój profil. Co oczywiście zrobiliśmy. Więcej na ten temat pojawi się później. Hmm. Kontynuuj. Kolejne. Posadź przynajmniej jedną marchewkę. Wpierw powinniśmy rzucić okiem na twoją posiadłość. Proszę, podążaj ścieżką oznaczoną strzałkami, aż dotrzesz do swojego pola. Tutaj możesz sadzić rośliny. Jeżeli teraz klikniesz na nieobsiane części pola, którą rozpoznasz po tyczkach, uaktywnisz okno z wyborem nasion. Kliknij marchewkę, a następnie kliknij ponownie nieobsianą część pola, aby ją je obsiać. Okej, w takim razie idziemy. O, poruszamy się. Ciekawe. Tup, tup, tup. <clears throat> Czy to jest nasze pole? O, jakie fajne! I tu mamy przejść. Ach, tak, mamy, że przy pomocy kółka w myszce większość przeglądarek pozwala przybliżać i oddalać widok z mapy, jak na przykład przed chwilą. <laughs> Ok, czyli mamy zasadzić marchewkę, czyli klikniemy i mamy marchewkę. Mamy oczywiście czas dojrzewania i bonusy jakieś chyba, cena zakupu, jakieś strefy. Dobra, siejemy. Aha, czyli już. Dobra. Bardzo dobrze, teraz musimy zabić trochę czasu, oczekując, aż plony będą gotowe do zebrania. U góry ekranu jest odliczany czas, który informuje Cię, kiedy pierwsza roślina będzie gotowa do zebrania. Czyli tutaj. Okej. Sąsiedzi. Zadanie. Kliknij na dom innego gracza. Wróć do centrum wioski i kliknij na dom innego gracza. Otworzy się okno z profilem twojego sąsiada. Jeżeli w wiosce jesteś sam, aby wykonać to zadanie, będziesz musiał użyć opcji teleportu w inne miejsce. Ikona spirali na dole po lewej stronie i udać się do innej wioski. Hmm. W grupie czarów Błazen Domowy znajdziesz dodatkowe czary pozwalające na transformację domów. Transformację domów. Hmm. Hmm, to jesteś ty. Ale ludziki.
No to wracamy do centrum wioski. To jest nasz domek. Rezydencja Spinelli. Początkującym magikiem jest. I oczywiście wykonane. Zostało nam jeszcze półtora minuty do pierwszej roślinki. Kolejne zadanie. Czas żniw. Zbierz przynajmniej jedną marchewkę. Sprawdźmy zatem, czy twoje marchewki już urosły i są gotowe do zebrania. Wróć na swoje pola i kliknij na dojrzałej marchewce. To uaktywni czar żniwa, za pomocą którego plony zostaną zebrane z pola i wysłane do twojego spichlerza. No, ale jeszcze nie są gotowe przecież. Jeszcze coś około minuty. Widzę, że się tu komunikują ze sobą. Zobaczmy, co tu mamy. Aha, tu jesteśmy my, poziom i chyba poziom. Poziom i procenty, na, na jakich jesteśmy. Później jest Jim Przewodnik. Tu mamy, jak możemy, znaczy nasza skrzynka, żeby porozmawiać z innymi. To jest teleport i oczywiście znaki drogowe. Oczywiście rubiny, bo jakby co inaczej. Czyli tak, tutaj jest złoto, mana, rubiny i magiczne punkty. No dobrze, są marchewki, to zbieramy marchewki. O, mamy osiągnięcie zaliczone. Ojej, czemu mamy, że możemy się tylko podzielić? Przecież nie mamy nic. Mniejsza z tym. Fantastycznie, tak długo jak jest wybrany czar żniwa, możesz bezpośrednio zbierać inne dojrzałe rośliny. Możesz również posiać nowe rośliny przez wybranie czaru sianie z tej samej listy czarów i następnie klikając na nieobsiane pole. Kontynuujemy.
Marchewki, część druga. I tak, posadź przynajmniej dwie marchewki, zbierz przynajmniej dwie marchewki. Dzięki żniwom masz teraz kilka ekstra marchewek. Teraz idź i posadź dwie z nich i zbierz je, jak już dojrzeją. Wskazówka. Możesz w łatwy sposób wysiać kilka nasion, wybierając czar siania oraz wybraną roślinę i przytrzymując wciśnięty lewy klawisz myszki i przesuwając kursor ponad nieobsianymi polami. Ten użyteczny trik działa również podczas żniw. Potem, gdy rosną, gdy rośliny, przepraszam, <laughs> będą dojrzewać, możesz się spokojnie rozejrzeć po wiosce. No cóż, mieliśmy wybrać, znaczy się wysiać tylko dwie, ale... No i nie obsiane. No tak, bo już więcej nie mamy. Chyba przyda nam się troszkę więcej. Torba na grzyby. W tej torbie można przechowywać wszystkie grzyby, które możesz znaleźć i zebrać w swojej wiosce. Fajne. Możesz tu przerabiać grzyby w potężne czary lub użyteczne zasoby do dalszego wykorzystania. Dodatkowo podczas zbierania grzybów od razu otrzymujesz nagrody zależące, zależące od typu i wielkości grzybów. Standardowa torba na grzyby może dziennie pomieścić pięćdziesiąt grzybów dzięki wytrzymałej magicznej przędzy, którą może być zakupiona w całodobowym sklepie u czarodzieja. Można na stałe zwiększyć pojemność torby. Ale mnie interesuje bardziej te jajko, które tu jest, ale nie można zebrać, bo oczywiście nic nie ma. Taki spichlerz. Hmm. A klikniemy na babuleńkę, to co się stanie? Aha, czy mamy tam zamówienia. Odmów, później sprzedać. Oczywiście sprzedać nie mamy za co. Dzisiaj nie mamy co właściwie sprzedać, a nie za co. Aha, czyli te, te latające małe lalki, że tak to ujmę, to są wróżki roślinne. Ciekawe, co one robią. Przyjaciele i znajomi. Aha, ile obecnie jest zwiedzających. Możesz ponownie zobaczyć ekran powitalny. Konto plus, klub. Oczywiście nie mam wykupionego pomoc do gry. Tylko tak, magiczne punkty.
Generujemy je w trakcie swoich alchemicznych eksperymentów, realizację grzybowych receptur swojej torby na grzyby i przez obsługę przybyszów. Najpotężniejsi magicznie uzdolnieni będą w swoim czasie przechodzić przy drzewie świata rytuał magicznej transformacji, aby zagwarantować sobie nieśmiertelność w kronikach Miramagia. Ich moc podczas rytuału jest mierzona liczbą wygenerowanych miragików w stosunku jeden do jeden. Więcej informacji znajdziesz klikając na magiczny kwiat lotosu znajdujący się w fontannie u stóp drzewa świata. Hmm. <laughs> Dolina Koziorożca mi się podoba. Górny czarny klomb. A czemu czarny? Nie ma czarnego klombu, jest czerwony. Pomarańczowy. Teraz mi się przypomni... O. Zbieramy. Tak, wiem, nie stosuję się do tych wszystkich tych. Yy, ogólnie jeżeli chodzi o klomby, to mogłabym wymieniać, jakie są różne gatunki, a, <laughs> ale pewnie wszystkie bym nie wymieniła, pewnie bym się tu skompromitowała, więc... Dobra. Zadanie wykonane. Bardzo dobrze. Widzę świetlaną przyszłość, która leży u twych stóp. Przy okazji, jeżeli będziesz zbierał rośliny w miarę szybko, to znaczy zaraz po tym jak dojrzeją, będziesz miał największą szansę na podwójne plony. Fajnie. Czas, w którym jest to możliwe, rozpoznasz bez problemu, ponieważ dojrzałe rośliny będą się iskrzyć. O Jezu, a jak wywołają jakiś ogień, to co? Nie zapalą czasami tych wróżek? Dobra. Magiczne budynki. Zadanie. Wybuduj magiczny krąg. Na pewno natkniesz się na puste miejsca pod budowę, które znajdują się wokół twojego pola. Kliknij na miejsce i wybierz z listy budynek magiczny krąg, aby go wybudować. Okidoki. Idziemy gdzieś. A, właściwie to tutaj możemy. Wolne miejsce pod budowę. Magiczny krąg. To jest chyba to. Tak. Twój magiczny krąg generuje manę w ilości zależnej od jego poziomu, którą możesz używać do czarów. Cena dwadzieścia osiem złotych, czas rozbudowy pięć minut. Okej. Aha, czyli tutaj tak. Okej. To co, siejemy marcheweczki? Mm, czternaście. <laughs> Te wróżki mnie rozwalają.
One wyglądają jak lalki z wróżkowymi skrzydełkami. No dobrze. Tak, grupa czarów. Prace polowe. W tej grupie znajdują się czary pomagające w pracach polowych. Grupa czarów ulewa. W tej grupie znajduje się kilka czarów, za pomocą których możesz podlewać swoje rośliny. Grupa czarów wyparowywanie. W tej grupie znajduje się kilka czarów, za pomocą których możesz usuwać przeszkody ze swojego pola w celu zwiększenia miejsc do, pod uprawę. Aha, czyli tym na przykład możemy wyciąć ten pięć drzewa na przykład. Tylko że potrzebujemy poziom czaru pięć. Wyparowanie. A kamienia? cztery. Grupa czarów zielone palce. Tutaj znajdujesz czary, które zwiększają zbiory określonych roślin. Grupa magiczna figle. Nie wiem, czemu figle są przy uszach królika. W tej grupie znajduje się kilka czarów, za pomocą których możesz wpłatać figle innym graczom. <laughs> O. Grupa czarów błazen domowy. Grupa czarów magiczna skrzynka na narzędzia. Tu znajdziesz kilka przydatnych czarów, w których zawsze da się zrobić użytek. Mhm. Grupa czarów morfologia smoka. Smoki! Tak, Zeberka bardzo kocha smoczki, tak samo jak wilczki. I szczeniaczki. I teleport krótkiego zasięgu. Umożliwia szybsze przemieszczenie się po ścieżkach. Wioski. Poziom zero na jeden, mana pięć. Okej. To się wybuduje za dwie i pół minuty. Tu mamy za jeden i dziesięć. Tu mamy jeszcze więcej pól. Tu też. Tu jest nasz domek, a to ogród. Co możemy robić w ogródku? Inwentarz ogrodowy. Aktualnie nie posiada żadnych dekoracji ogrodowych. Całodobowy sklep u czarodzieja posiada szeroki asortyment, wystarczy go odwiedzić. Hmm. Obiekty w ogrodzie zero. Ja bym chciała jakieś kwiatki. Zeberka lubi kwiatki. Ogólnie widzę, że to jest dużo różnych postaci, Um, które pewnie będą dawać nam jakieś questy. Hmm. Tak, widzę, że jeżeli jesteśmy, im bardziej jesteśmy oddaleni, tym mamy gorszą grafikę. A im jesteśmy bliżej przybliżeni. <laughs> O Jezu, jak to zabrzmiało. Mamy tym, mamy lepszą grafikę. Dobra, zbierzmy nasze marcheweczki.
Może zasiejmy je jeszcze. Niech rosną. Rośnijcie w górę, moje kochane. Rośnijcie. Te jajko mnie ciekawi. Tak. Hmm. Na razie, no cóż. Zadania s-, no, zadania są dosyć łatwe, jeżeli chodzi o sam początek, jak to zwykle bywa. Yy, gra wydaje się prosta, yy, jeżeli chodzi o gameplay. Mm, no chyba tak można, mogę powiedzieć, prawda? Gameplay. Yy, no cóż, nie jest jakoś tak bardzo rozbudowana, jeżeli chodzi o grafikę, no jakże. Yy, oczywiście przeglądarkowe gry. No cóż, tak, to jestem ja, nie ma dużo wyboru, jeżeli chodzi o sam wygląd. O, czat. Mogę coś wysłać. Hmm, co wyślemy na czat? Może się przywitamy, co? Cześć wszystkim. Tutaj Zeberka. Oczywiście uśmieszek i wyślijmy. O, mamy osiągnięte zaliczenie. Tak, wysłaliśmy. Ale oczywiście nic nigdzie nie widać. Teraz tak, zadanie wykonane. Teraz rozpoczyna się zabawa. Twój magiczny krąg generuje magiczną energię zwaną mana, która przepływa przez ten świat. Z pomocą tej energii możesz rzucać czary, im bardziej go rozbudujesz, tym więcej będzie generował many. Okej. Podróż... Aha, czyli to tutaj się ten... Okej. Podróż do miasta. Zadanie. Udaj się do miasta i sprzedaj przynajmniej jedną marchewkę. Do miasta, do miasta, jak również do innych wiosek możesz podróżować, używając menu teleport. Spirala na dole po lewej. Udaj się zatem do miasta i odwiedź całodobowy sklep u czarodzieja. Całodobowy sklep monopolowy? <laughs> Okej, okej. Kliknij na zakładkę sprzedaj dobra i umieść w koszyku przynajmniej jedną marchewkę, używając przycisku z podwójną strzałką. Wreszcie, wreszcie yy, kliknij na przycisk sprzedaj, potem opuść sklep i teleportuj się ponownie do swojej wioski. No, coś ze smokiem, bo ja nie doczytałam. No to co, używamy spiralki? Mam nadzieję, że nie przeteleportuję połowy ciała w jedną stronę, a drugiej połowy w drugą. Mhm.
Ratusz, Akademia Magii, całodobowy sklep u czarownika. Okej. Klikamy. Sprzedajemy oczywiście. Sprzedajemy jedną marchewkę, tak? Sprzedajemy jakieś dziesięć. Wymiana dokonana. Dziękuję za dostarczenie towaru. Właściciel całodobowego sklepu u czarodzieja już oczekuje z niecierpliwością kolejnego razu, kiedy będzie mógł zrobić z sobą interes. Mm. A możemy coś kupić? O, ale dużo tego. Dobra. Nic nie kupujemy. Zadanie wykonane. Poszło całkiem nieźle. W całodobowym sklepie u czarownika możesz zawsze sprzedać dowolną liczbę roślin, ale zawsze powinieneś się upewnić, że zostawisz sobie kilka jako nasiona do posadzenia. W zasadzie w sklepie nie otrzymasz najlepszej ceny za swoje rośliny, ale o tym opowiem więcej w późniejszym czasie. Okej, mamy kolejne zadanie młode. Wybuduj legowisko smoka. O, Zeberka będzie miała smoczka! Ojeju! Zapewne zauważysz okazałe jajko w swojej posiadłości. To jest te pstrokate? To jest mały smok. O! Jako że smoki lubią wygody, wykluje się on tylko wtedy, gdy wybudujesz mu odpowiedni dom. Okej. No nie powiem, jakaś szlachta. Kliknij zatem na wolne miejsce pod budowę i wbuduj legowisko smoka. Okej, teleportujemy się do swojej wioski. Ale Zeberka będzie miała smoczka, ojeju. Fajnie. A to kto to? Ej, kto mi dał dynię na głowę? Zobaczmy, mamy jakąś pocztę. Budowa została zakończona, zbudowałeś magiczny krąg do poziomu... Mhm, to by było tyle. Mm, dobrze, moje misiaki. Wygląda na to, że <laughs> gram już dosyć sporawo. Na razie to będzie koniec. Oczywiście oczekujecie kolejnego odcinka yy, z tej serii. Oczywiście będziemy grać w Miramagię. No to cóż, do następnego. Cześć!